Sześć tysięcy maili do Empiku z protestem przeciwko przesunięciu tej książki z działu młodzieży do działu osób tam dorosłych, czy właśnie socjologii. Skoro dla Empiku kryterium jest ileś tysięcy maili przesłanych przez mieszkańców Polski, to prześlemy więcej, żeby zmienić. Zobaczymy, czy Empik rzeczywiście przeniósł to pod wpływem opinii publicznej, czy być może pod wpływem nacisków Kościoła albo jakichś innych czynników niedemokratycznie wybranych w naszym społeczeństwie do pełnienia jakichś funkcji. Do poniedziałku sześć tysięcy maili z prośbą o zmianę tego adresu. Po drugie, to co powiedziała pani kandydat na marszałka Wanda Nowicka, yy, będziemy domagali się, żeby ten podręcznik stał się, żeby ta książka stała się podręcznikiem, żeby ona była właśnie wpisana na listę tak zwanych podręczników Ministerstwa Edukacji Narodowej. To jest po drugie. I po trzecie, w listopadzie zorganizujemy w Sejmie, w Sejmie wystawę zdjęć z matkami w ciąży. Tak, żeby każdy, kto się sprawą zajmuje, kto się na temat wypowiada, mógł zobaczyć, jak naprawdę wygląda dziecko w ciąży z dzieckiem.